Witam bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam przedstawić y, dwa launchery y, linkowe. I niby wszyscy powiedzieliby, że te launchery są takie same, ale tak naprawdę są troszeczkę inne, różnią się od siebie. A mianowicie ten launcher ma krótszą linkę, ale ten mechanizm jest tak jakby bardziej, sprężyna w środku jest bardziej naciągnięta, że dysk, mimo wszystko, że nie będzie, tu jest dłuższa linka, nie będzie tutaj dysk yy, przez dłuższe pociągnięcie miał takiej siły, sam, takiej samej jak to, tylko przez to, że ta sprężyna jest troszeczkę ciaśniejsza, ale mimo wszystko yy, tu dłuższa linka, tu krótsza, ale lepsza sprężyna, to dyski wyrzucane są praktycznie z tą samą mocą, przez to można by rzec, że nie różnią się tym, ale jest jeden ważny szkopuł. Tutaj widzicie, te uszka tutaj są wąziutkie, a wypustki bardzo widoczne. W tym czerwonym te wypustki, te uszka są szersze. Tu mamy porównanie. Są szersze, ale wypusteczki są takie troszeczkę mniejsze, trochę bardziej spiłowane. Pod ten launcher niektóre dyski niestety nie pasują, ale za to pod dyski wyrzucane w lewo ten niebieski bardziej się spisuje. Bynajmniej do tych dysków, które ja posiadam w swojej kolekcji. To ten niebieski jest do tego lepszy. Specyfiką tego, tego launchera jest też to, że po odblokowaniu tego możemy go przerzucić na wyrzut lewoskrętny. Zablokujemy i możemy wyrzucać dyski w lewą stronę. Po odblokowaniu możemy wrócić do prawej strony. Tak samo w jego czerwonym, w czerwonym odpowiedniku też jest ta blokada, przełączenie i z powrotem. To oczywiście można odblokować. Kupujemy sam launcher, tak. Możemy go zamontować też w taki sposób i możemy dyski też tak wyrzucać. Ja bardziej preferuję to, taką lepszą stabilizację mam, nie zaciągam tak dysku do siebie poprzez to pociągnięcie, tylko energicznie tak sobie pociągam i wtedy dyski w miarę stabilnie wychodzą. Nie możemy tam oczywiście tym tak manewrować, żeby puścić go rush launch, czy dajmy wyrzucić bardziej na środek. Jest to troszeczkę utrudnione, aniżeli bym miał go tak wyrzucać, ale więcej według mnie zalet jest w takiej kombinacji, ale to wszystko kwestia gustu.
Także taki króciutki, szybki odcinek odnośnie tych launcherów, ale pomyślałem, że warto to przedstawić, bo jednak kupując to wydajemy troszeczkę pieniążków i warto wiedzieć, jaki, jaki mamy zakup. Także ja Wam dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.